Nowe zadania, które będą realizowane.
Fotografie, które tutaj Państwo możecie zobaczyć.
Kowary lubię za to, że po prostu wspaniali ludzie mieszkają przede wszystkim.
Drodzy Państwo, w ramach projektu realizowanego już przez Gminę Miejską Kowary pod tytułem Odkrywanie polsko-niemieckich tradycji piwowarskich, gmina otrzymała dodatkowe pieniądze na realizację kolejnych zadań w projekcie. Nowe zadania, które będą realizowane, będzie to sgrafito. Powstanie na wyremontowanym przejściu pomiędzy ulicą 1 Maja a ulicą Jagiellończyka. Będzie to dokładnie przejście na ulicy 1 Maja 24. Będzie przedstawiało dawne, niestety zaginione zawody już w mieście Kowary. Będziemy również zdobić elementami metaloplastyki nasze mostki kowarskie. I tutaj również nawiążemy do starych, niestety nieistniejących już zawodów. Otrzymaliśmy również dodatkowe środki na oświetlenie trzech budynków. Budynku ratusza, budynku B Urzędu Miasta, ale również Stowarzyszenia Miłośników Kowar. Kolejne dodatkowe środki to środki, które przeznaczone zostały na utwardzenie, wyłożenie kostką terenu prowadzącego do Biblioteki Miejskiej na Wojkowie, gdzie istnieje już Centrum Wiedzy o Browarnictwie. Założymy tam również rolety antywłamaniowe i kafelki antypoślizgowe na tarasie przy bibliotece. Łączna ilość środków, które udało nam się pozyskać, to ponad 100 tysięcy euro.
Chciałbym Państwa bardzo zaprosić na wystawę fotografii, którą możemy obejrzeć w holu Kowarskiego MOK-u. Fotografie, które tutaj Państwo możecie zobaczyć, powstały w wyniku polsko-czeskiego pleneru, który odbył się w Hornim Marszowie w listopadzie zeszłego roku. Razem z czeskimi przyjaciółmi udokumentowaliśmy przestrzeń Hornego Marszowa i wspaniałych rychorów, które górują nad tą miejscowością. Wystawę można oglądać do końca maja.
Lubię Kowary. Kowary lubię za to, że po prostu wspaniali ludzie mieszkają przede wszystkim. Życzliwi są, dużo śniegu jest. Po prostu jest klawo.
Ja lubię Kowary za ludzi przede wszystkim. Ja chodziłem tutaj do szkoły i pamiętam bardzo wielu ludzi z obecnym dyrektorem Tymińskim między innymi, czy z moimi kolegami, którzy gdzieś tam też chodzili ze mną do szkoły. Ja lubię Kowary za pracę, którą mi Kowary dały w turystyce razem z Patrykiem Guzikiem i całą załogą kopalni Podgórze. Lubię Kowary za Dom Kultury.
To jest takie przyzwyczajenie w sumie się mieszka tu w sumie od urodzenia. Jeździ pójść na dyskotekę, jeździ pójść na trening na siłownię, bo ja na siłownię teraz chodzę. Właśnie teraz idę na siłownię.
I w ogóle za góry, za lasy, za świeże powietrze.
Te pytanie już mi kiedyś ktoś już zadał, chyba za 30 lat temu. Takie małe drzewi. A za co lubię Kowary? No słuchaj, Kowary lubię, to jest mój dom. Mieszkam tu od urodzenia. Kowary lubię za jego mieszkańców, mam tu dużo przyjaciół.
Co by pani w Kowarach zmieniła?
Co ja bym zmieniła? No brudne miasto. Chodniki, ulice, domy niepomalowane.
Drogi. <laughs> Drogi, infrastrukturę. Powinno być pięknie, kolorowo, powinno być oczywiście bogato.
Więcej właśnie, więcej sportu, więcej takiej rekreacji. Takiej, bo tego po prostu brakuje. Tu młodzież nie ma co robić.
Co bym zmienił w Kowarach? Życzyłbym Kowarom, żeby się stały zapleczem Karpacza, żeby powstało więcej knajp, więcej miejsc noclegowych.
W imieniu Kowarskiej Orkiestry Rozrywkowej zapraszam Państwa bardzo serdecznie na koncert, który będzie w najbliższą sobotę o godzinie 15 tutaj na miejskiej scenie. Zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że będzie ładna pogoda. Zagramy utwory znane i nieznane. Przez całą zimę ćwiczyliśmy i myślę, że się będzie Państwu podobało.